Cześć! Temat tego edukastu to oświecenie. Na tych zajęciach opowiem Wam o epoce oświecenia, zastanowimy się, kiedy rozpoczęła się oraz jakie nowe idee przyświecały przedstawicielom oświecenia. W drugiej części odpowiem na pytanie, co to był trójpodział władzy i kto był jego twórcą. Na koniec opowiem Wam o najsłynniejszych odkrywcach, a także o pierwszej encyklopedii. Zapraszam. Oświecenie to okres w historii Europy pomiędzy barokiem a romantyzmem, charakteryzujący się przede wszystkim rozwojem nauki. Oświecenie nazywano było również wiekiem rozumu. Pod koniec siedemnastego wieku bardzo mocno zmieniały się stosunki społeczne na terenie Europy. Feudalne struktury były krytykowane szczególnie przez burżuazję, która popierała rodzący się w tym okresie nurt umysłowy nazwany właśnie oświeceniem. Nowe idee krytykowały dotychczasowy porządek oraz, oraz przedstawiały nowe koncepcje. Próbowano walczyć również z Kościołem, ponieważ miał on ogromne przywileje w wielu państwach europejskich, a racjonalizm i empiryzm, które dominowały w tym czasie, nie zgadzały się z obowiązującą doktryną Kościoła. W czasie oświecenia rozwijał się również deizm i ateizm. Deiści zakładali istnienie Boga jako stwórcy, który nie ingerował w sprawy ludzi. Natomiast ateiści podważali całkowite istnienie Boga. Rozwój nowej filozofii oświeceniowej rozpoczął się w Anglii, jednak stolicą nowej myśli stał się Paryż. W oświeceniu nie wykształcił się jednolity kierunek filozoficzny, jednak najpopularniejszym z nich był empiryzm, który zakładał, że źródłem wiedzy ludzkiej może być jedynie doświadczenie. Przeciwnego zdania byli racjonaliści, którzy uważali, że podstawą wiedzy może być tylko rozum. Nowe prądy krytykowały monarchię absolutystyczną. Przedstawiciel francuskiego oświecenia Karol Monteskiusz proponował system parlamentarny wzorowany na angielskiej monarchii, dzieląc władzę na wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą. Według niego system taki mógłby uchronić społeczeństwo przed absolutyzmem i despotyzmem władców. W nauce rozpoczęto stosować metody eksperymentalne, co stanowiło podłoże współczesnych badań.
Rozwój myśli racjonalistycznej sprzyjał tworzeniu nowych praw w dziedzinie matematyki i astronomii. Kontynuowano także pracę Kopernika, co zaowocowało odkryciem przez Jana Keplera prawa ruchu planet. Przeprowadzane sekcje zwłok przyczyniły się do lepszego poznania organizmu ludzkiego. Dzięki obserwacji szwedzki uczony Karol Linneusz dokonał także pierwszej klasyfikacji świata roślin i zwierząt. Rozwój nauki przyczynił się do stworzenia wielotomowej encyklopedii, która miała być opisem dokonań ludzkich we wszystkich dotychczasowych dziedzinach naukowych. Dzieło encyklopedystów dało podwaliny pod współczesną naukę. Spróbuj odpowiedzieć teraz na parę pytań. Czym różnił się ateizm od deizmu? Jak nowe prądy myślowe odnosiły się do Kościoła? Zastanów się również, czym był trójpodział władzy i kto był jego twórcą. Odpowiedz również na pytanie, kto sklasyfikował jako pierwszy świat roślin i zwierząt. Na koniec zapraszam Cię do rozwiązania testu, który znajduje się poniżej.